Cezar zwycięża zawsze i wszędzie. Jest jak gepard, jak samuraj.
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Bo my tu już czekamy.
A skąd wiedzą?
Już. No story, story, story.
A.
Cały czas mi spamują o tym. Nitro dodał story. Mówię, że przecież wiem.
<laughs> A co tam widzę?
Co zrobiłeś? Masz jeszcze prawko w ogóle?
No nic. Co?
Masz jeszcze prawo jazdy w ogóle?
O co się to interesuje?
No bo właśnie sprawdziliśmy tutaj taryfikator nowy.
Nie ma nowych punktów. Nowe punkty są od września.
Ale ja sprawdziłam tutaj, że za poważne wykroczenia jakieś tam jakieś mogą ci dać 15.
Zielu przesyła 3 zł i
Tysięcy?
Koniec.
60 groszy.
15 punktów.
A, dobra, proszę odejść.
Sandra, ile razy w tygodniu uprawiasz współżycie z Nitrem?
Serio. Ile razy w tygodniu seks uprawiasz? Pytanie od widza.
Nie. No właśnie, chciałam powiedzieć, że nie tak często jak z jego mamą, ale nie jestem taka niemiła. Kradnę ci czekoladkę.
No dawaj, jebnij jeszcze raz tymi słuchawkami.
No właśnie, no weź ten kabel, no.
No bo ty nie umiesz, nie...
No bo ja nie wiem, syf, tu masz strach. Co ty masz do krzesła przyklejone w ogóle? Obrzydliwe to jest. Okropne, ja naprawdę.
Dobra widzowie, powiem tak. Co tam widzę? <laughs> Nie no, co mogę wam powiedzieć? Słuchajcie. A.
Piękna lala zjawiskowa jest naprawdę urodziwa.
O kurwa, 500 złotych!
Jak modelka z Instagrama, spędziłbyś z nią resztę życia. Jednym spojrzeniem rzuciła na mnie urok czarownica.
Co za głupia cipa!
Nie otworzyła swojego ryja. Weź nie otwieraj ryja, proszę nie otwieraj ryja. Już nie wkurwia głupia cipa, proszę nie otwieraj ryja.
500 złotych.
Weź nie otwieraj ryja, proszę nie otwieraj ryja. Weź nie otwieraj ryja, proszę kurwa zamknij pysk.
Tak. Zobacz, za to. O tyle.
Koci psiarz. Papa Sandra życzę dalszych sukcesów w tępieniu wuja i całego okładania go wałkiem po głowie. 487 zł i 50 groszy.
To było na 60?
Proszę nic nie mówić tutaj.
Pierdolę, ty jesteś pojebany.
Dzięki za 500 złotych!
Przyda się, kurwa, przyda się.
XD przesyła 4 zł i 88 groszy. A mówiłeś, że nigdy w życiu nie widziałeś policji we Wrocławiu i żeby stała. To się teraz się zdziwiłaś XD.
No nie stali we Wrocławiu, stali... Dobra, opowiem całą historię, bo tu widzę, że... Ach. Dobra, widzowie, chcecie zobaczyć, jak wygląda mandat za 2,5 tysiąca złotych? No kurwa, no miałem pecha, no.
Dobra. Opowiem wam sytuację. <laughs> No nie, no... Dobra, ja wam pokażę gdzie. I pokażę wam, gdzie będą stali, bo rozmawiałem z nimi i ten. Patrzcie, jak jest BMW. Ogólnie ja źle zrobiłem, bo ja ich widziałem, kurwa, w pierwszą stronę, jak jechaliśmy. Zobaczcie, ja tu sobie poszedłem do BMW po samochód. Tu mój samochód stał i ja miałem taki problem z samochodem. Miałem taki problem z samochodem, że się drogi nie trzymał. Po prostu cały samochód zrzucało z pasa. Jakbyś miał normalnie śliskie opony, nie? Jakbyś w slickach jest. I normalnie policja we Wrocławiu, jak już stoi, to jest jedyne, gdzie stoi, to też w sumie oni stoją tutaj. Oni stoją tutaj. To jest wlot do miasta. Tu dalej się na autostrady wyjeżdża. I ja pojechałem sobie tędy. Pojechałem sobie tędy. Tu się kończy zabudowany. O, tu się kończy zabudowany. I jadę tędy. Kurwa, i się trochę zmuliłem, wiecie? Bo jadę sobie tędy, jadę. Patrzę na lewo. Jeszcze trochę dalej jest. O. I tu policja stała. Jadę sobie tutaj. I stoję sobie tutaj. I ja jadę tędy, bo ja chciałem wjechać tutaj na ten. Na czwórkę. Pojechać A4, wrócić. Tędy. No. No i patrzę, że stoją i stoi jakiś typ. I tak sobie jadę, bo tu jest 60, nie? Jadę sobie tak 70, patrzę na ten. Bo jeszcze testuję, czy mi się opony trzymają drogi. No. No i stoi tam ziomek jakiś w czerwonym samochodzie, to na drugiej stronie. I tak <laughs> frajer dał się złapać. No i dobra, jadę sobie dalej. Jadę sobie dalej. Gdzie ja to kliknąłem? A nie, dobrze kliknąłem. No i jadę sobie, tylko tu są inne zdjęcia chyba. No i jadę sobie dalej i tutaj się zjeżdża ten. I tutaj się zjeżdża na obwodnicę Wrocławia, tędy. I albo się jedzie tu obwodnicą, albo się jedzie prosto A4 do Legnicy. No i wjeżdżam na tą A4 i zaczyna deszcz padać. I mówię, kurwa, bo jak deszcz jest, no to wiadomo, że nie będzie takiej przyczepności, jak jest sucha droga. No i jadę tą A4, na pierwszym zjeździe wracam. Na pierwszym zjeździe wracam. No i wraca się tędy. Wraca się tędy i wjeżdżam tutaj, bo to jest taki stromy łuk, to tutaj się wjeżdża. Kurwa, ja nie wiem, albo to są stare zdjęcia, albo trochę dalej się wjeżdża.
No chuj wie, jest taki stromy łuk. No nieważne. I wjeżdżam tutaj na tą dwupasmówkę i nie padał deszcz, była sucha nawierzchnia. I mówię, kurwa, dobra, tutaj sobie stestuję, nie? Czy opony mi się trzymają. I dodałem gazu w pizdę i zapomniałem, że tam kurwa pały stały, które widziałem 10 minut wcześniej. Kurwa, gdzie tu się wjeżdża? No tu się z tej A4 wyjeżdża. Dałem gazu w pizdę i potem sobie przypominam, że policjanci, shamowałem, jak już dojeżdżałem do tych policjantów, to mnie zatrzymał i okazało się, że mnie z daleka zmierzył. Jak wyjeżdżałem z tej A4. No, dostałem 2,5 tysiąca mandatu. Wcześniej koło stacji się wjeżdża? Nie, bo tu jest ten, no nieważne, no. Za prędkość, no. No kurwa, chciałem sprawdzić, czy mi samochód nie wypadnie z tego. Nie wypadnie z drogi. Ile punktów dostałem? 10. No miałem pecha, no. No mówię wam serio, dostałem 2,5 koła i 10 punktów. Pokażę wam. <laughs> Czekajcie, muszę zdjęcie zrobić. Prześlę sobie na Facebooku. Mam prawko jeszcze? Mam prawko jeszcze. Ale ten. Ale już jest kurwa niedobrze. Dobrze, że jest to zbijanie punktów, kurwa. To można sobie 6 punktów raz na jakiś czas zbić. Zostało mi niewiele punktów. Kurwa, no odpali się ten Facebook czy nie? Ogólnie za punkty nie zabierałem ci prawków. Już nie ma zbijania? No ale ten... Nie no, zbijanie jest jeszcze tych punktów. Jest chyba do tego, jest chyba do września. Dobra, pokażę wam mandat. Otwórz za pomocą. Czekajcie, muszę dane swoje wypierdolić stąd.
Rozmiar duży. PESEL wyjebać. Podpis funkcjonariusza chyba. To też wypierdolę. O. A to też wypierdolę. Nie będziecie kurwa wiedzieć. <laughs> Zapłaciłem blikiem, kurwa. Nie wiedziałem, że na psach jest blik. Dostałem 2,5 koła i 10 punktów. Więc no. Chujnia taka. No. To nie jest zabudowany, właśnie nie. Nie był zabudowany. Ile jechałem? 150, ale to był kurwa wyjazd autostrady, no ledwo dodałem gazu, kurwa, musiałem zobaczyć, czy mi się opony nie ten. No dobrze. Za punkty tracisz prawko i musisz nowe wyrobić, teorię i praktykę trzeba zdać. No wiem, ale możesz od razu to robić. Dobra widzowie, idziemy testy na prawo jazdy robić. Po co tam jechałem? No kurwa, no mówię, że pojechałem sprawdzić, bo nowe koła założyłem, a przedtem mi samochód się ślizgał. I nie mogłem tego na autostradzie, nie mogłem na autostradzie tego płynnie zrobić, bo deszcz zaczął padać. Punkty to można spić tylko na wjeździe. Dobra, chuj w to, widzowie no. Czasami jest pech i czasami właśnie kurwa jest niedobrze no. A, bo teraz są punkty na 2 lata. O chuj. O ja pierdolę. Ale nie mogli mi prawka zajebać, bo to nie był teren zabudowany. Ja to se muszę kurwa przepolić. Co ryzykować, skoro na przykład legalizacja mówi o prawidłowości pomiaru do 400 metrów, a strzelił go z odległości... A skąd ja mam wiedzieć, kurwa, z jakiej odległości mnie strzelił? Nie widziałem, jak mnie strzelił. Dobra, widzowie, najważniejsza rzecz, jaka się wydarzyła. Opony działają, samochód się kurwa tak lepi, on się kurwa tak lepi, jak cipka 16-latki, kurwa, jak mnie ogląda. Jest kurwa juicy. Juicy jest, kurwa.
To chyba to bez znaczenia, czy zabudowane, czy nie? Nie, bo ja się pytam, bo ja kojarzyłem, że Sasza przekroczył 60 km na autostradzie, typ go schaltował i nie dał mu mandatu, tylko sprawę w sądzie. On nagrywał taki film, nie? Ten ziomek, co Camaro ma. I Mustanga. I ja mówię, jak to jest, że mam kolegę, który od razu dostał sprawę w sądzie za przekroczenie na autostradzie tam o 60 czy o 70, a ten, ona mówi, no to w zależności, że oni mogą to zrobić i mówią tak, że jakby mi pokazał ten lizak i bym się zatrzymał pół kilometra dalej, to też by sporządzili, a z racji tego, kurwa, że on mi pokazał ten lizak i się zatrzymałem od razu, to że nie trzeba. Samochód im się podobał? Podobał im się. <laughs> Kurwa, pewnie, że im się podobał. Czy mówiłem im o tych oponach? No kurwa, nie jestem pizdą, nie będę kurwa się płaszczył przed jakimś policjantem, żeby mi mandatu kurwa nie wypisał. Zresztą chuj go to interesuje, czy zmieniłeś opony, czy ten, czy matka ci się puszcza. Trochę ma to w chuju, nie? Czy za rejestrację też dostałeś? Nie. Za rejestrację nie. Zawsze do sądu możesz? Ja przyjąłem mandat, no kurwa, no nie będę pajacował, nie? Dobra, widzowie. Testy na prawo jazdy. <laughs> No co mogę powiedzieć, kurwa? Trzeba już powoli sobie ten. Trzeba już powoli sobie. Trzeba już powoli sobie przygotowywać podwaliny pod zdawanie <laughs> prawa jazdy na nowo.